Cześć, dzisiaj tak nietypowo chcieliśmy zrelacjonować Wam ostatni nasz sukces, czyli pierwsza runda Polskiej Ligi Terenowej, Bagno Rally, miejscowość Trojanów. Także co, może od samego początku. Kamil, może coś powiesz.
Od początku zaczęło się tak, że wyjechaliśmy trochę zbyt późno z domu i ledwo co zdążyliśmy na prolog, ale zaczynaliśmy ostatni, a okazało się, że
Bogu takie nasze było hasło, że ostatni będą pierwszymi i to coś w tym jest, bo to się potwierdziło, bo tak samo nasi przyjaciele z Ostrowa, Gosia Milcarek z Arturem, też się spóźnili, oni niestety nie dane im było wystartować w prologu, a też w swojej klasie zwyciężyli, także że coś w tym Trojanowie właśnie było, co sprzyjało tym, którzy zaczynali jako ostatni.
z Arturem
Pierwszy OS, który to był?
nocy.
Pierwszy OS, trawersik.
Pierwszy OS. A, trawersik, no.
Uff.
To może ja powiem o trawersie, bo to jednak moja rola. <laughs> Trawers był taki, on był konkretny, kilometr miał. I szczerze powiedziawszy, to nie mieliśmy wyczutego jeszcze z samochodu wtedy. Tata się trochę cykał. <laughs> W nocy w ogóle nie mieliśmy, nie panowaliśmy nad tym autem, na tym trawersie tak naprawdę. Nie wiem, co to było, z czym to było związane,
Mów szybciej.
ale nie czuliśmy tego auta tak dobrze.
Drugi odcinek specjalny OS Wujek. Wydawało mi się w tym momencie, pozdrawiamy Jacka Szczęcha, <laughs> dziękujemy.
Stój! Stój! Drzewo, stój! Drzewo, stój! Czemu utrudniasz? Jak jeszcze zrobiłeś? Ja ci powiedziałem dwa razy.
Był nieludzki wpierdziel. Wydawało nam się, że teren przyjemny, lekki, bardzo szybki odcinek na kołach, a nie wiem, bardzo długo jechaliśmy to.
Na kołach. <laughs> Trzy załogi zostały.
No.
Nie, może jeszcze są.
Trzeci to już taki przyjemny wyścig wyciągarek trochę na kołach.
No, bardzo przyjemnie.
No i co?
Udana. W miarę.
Nockę skończyliśmy na drugim miejscu ze stratą 50 minut bodajże.
Na drugim. 50 minut.
No i z nastawieniem na walkę od samego początku w sobotę. No i w sobotę szło nam do drugiego odcinka Dosyć fajnie, bardzo dobrze bym powiedział. Aż mała, przytrafiła nam się, wydawało nam się, że mała awaria. Silnik zaczął pukać, stracił kompresję. Obroty silnika maksymalnie zamiast 8 to jest 3.
Jechaliśmy spokojnie z głową, żeby po prostu dojechać do mety.
Kibice nas się śmieją.
No o to chodzi.
Także na drugim odcinku, drugi odcinek. Drugi odcinek był dosyć sympatyczny, tak nam się wydawało, że powinniśmy połowę tego odcinka zrobić na kołach, ale niestety mega błąd <laughs> mój, naprawdę, to też trzeba powiedzieć, no zdarzają się nam błędy, czasami tak duże, że można pukać się w głowę, nie? Po prostu nie zapiąłem.
Ja nawet nie pomyślałem o tym, że tata mógł coś takiego zrobić.
Nie zapiąłem przedniego napędu, nie? Włączyłem blokady na przód i mówię, przód nie robi, nie? Coś nam się pewnie ukręciło. Aż w pewnym momencie okazało się, że nie zapiąłem przedniego napędu. Gdy zapiąłem, to już było takie bagno, że i tak się ciągnęliśmy, także cały odcinek na wyciągarce, trochę tam na kołach, ale dogoniliśmy pierwszą załogę i odrobiliśmy na tym odcinku 15 minut. Ale stało się nam nieszczęście, bo woda nam się poprzez urwany przewód ssący, woda nam się dostała na tłoki i korbowód się wygiął, także później to tylko ostrożnie, żeby dojechać do mety.
Jesteśmy na Bagno Rally, jest piękna pogoda. Przeżyliśmy razem już tyle rajdów i w sumie każdy był inny, każdy czymś nas zaskoczył. No to, co jest dzisiaj, to tego to się chyba nikt nie spodziewał, tak jak z tym molem. Tyle załóg się już powykruszało, trzeba walczyć do końca. Oczywiście jesteśmy jak zawsze pełni nadziei. Mamy to na koszulkach, Żabka ma to na masce, a przede wszystkim wszyscy mamy to w serduchach. Więc walka trwa. Chcieliśmy zaśpiewać naszą piosenkę. Jedziemy na OS, na OS, na gazie. Jedziemy na OS, na OS, na gazie. Jedziemy na OS, na OS, na gazie.
No 3 kilometry mam teraz prosto, tak?
I Rafał wiezie nas, wiezie nas na czas. A zima mówi mu, mówi mu, gdzie jechać. A zima mówi mu, mówi mu, gdzie jechać. A zima mówi mu, mówi mu, gdzie jechać. Bo team nas potrzebuje i nie może czekać.
No to mamy przymusową przerwę w podróży.
Dzień dobry, jesteśmy w miejscowości Kamień Drugi, gdzie melduje się reporter Kamil Kowalski dla TVN. Tutaj jestem i ekipa KowalExtremeOffroad złapała kapcia, co znacznie utrudnia teraz ich sytuację, bo gdyż wychodzili już na prowadzenie, ale jak widać zawsze coś musi się wydarzyć. Z relacji na żywo Kamil Kowalski.
Idziesz, idziesz, idziesz! Udało się. Wow.
I co, wszystkie odcinki były dosyć przyjemne, ale najprzyjemniejszy był przedostatni odcinek, był to Trawers.
Tak jak szliście górą ostatnio.
Ten, który w nocy pokonaliśmy w 57 minut. Zrobiliśmy w 13 bodajże i to był mega nasz przejazd. Byliśmy popisowy, byliśmy w ogóle zadowoleni, nie?
Popisowy.
Że tak po prostu nawet była taka sytuacja, że dwie nasze najwierniejsze fanki z naszego teamu popłakały się, a dzieciaki przychodziły po autografy.
No.
To dla nas było w ogóle mega, mega, mega fajne uczucie. No nigdy nam się tak nie zdarzyło. Także
Zgadnijcie, kto płakał. <laughs>
no, może będzie do wygrania koszulka, tego jeszcze nie wiemy, lub inna nagroda z naszego teamu. Także
Dla mnie najprzyjemniejszym lasem był jednak trzeci. Ten stawek naprawdę był taki przyjemny, było tak ciepło, znaczy mi, bo kierowca to jednak siedzi w samochodzie.
Kamilowi było przyjemnie, bo cały odcinek zrobiliśmy na kołach. Jedno podpięcie czy dwa podpięcia były i to dlatego, <laughs> że ale wszystko na kołach, <laughs> także że dlatego dla niego było przyjemne.
Ale było wody bo cycki, więc... Nie gadaj, bo się lecieć z linką.
Ale co ogólnie,
Ja jestem bardzo zadowolony.
pierwszą rundę właśnie Polskiej Ligi Przeprawowej, co uważamy za bardzo udaną. Powoli będziemy się szykować
Na duszno.
na Duszno, na drugą rundę. Mega fajni ludzie, organizacyjnie bardzo fajnie, że jesteśmy zadowoleni z zajętego miejsca, zadowoleni z osiągniętego wyniku.
I trasa jaka była.
I trasa była mega.
Z głową.
Tutaj właśnie szacunek dla organizatorów, bo trasę zrobili z głowy.
Może poza Adventure tym wujkiem, ale tym drugim odcinkiem, ale każdemu zdarzają się błędy, w ogóle tam nie wyglądało, że jest aż tak źle.
No.
Więc wybaczamy.
Oglądajcie nas, postaramy się następne relacje z naszych rajdów właśnie w ten sposób relacjonować. Może uda nam się na żywo, czy w sensie z kilkuminutowym opóźnieniem wrzucić na naszego Facebooka KowalExtremeOffroad. Co, trzymajcie kciuki, lajkujcie, udostępniajcie.
I powiedzcie, czy się podobało, czy wolicie jednak tą pisemną wersję.
O.
Bo to dla nas jest bardzo ważne.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.